Dzień dobry. W pierwszej części serii o ćwiczeniach oddechowych powiedziałem Wam pokrótce o funkcjach przepony i jej wpływie na organizm. Dziś chciałbym przybliżyć Wam nieco anatomię i położenie przepony. Może to być pomocne w wykonywaniu dzisiejszych ćwiczeń i w wyczuciu przepony. Tak więc przepona jest mięśniem o nerkowatym kształcie. Jest płaska, szeroka, cienka. Jej grubość przeciętna to 3 mm. Jedynie przy części lędźwiowej, najsilniejszej części przepony, ta grubość dochodzi do 1 cm. <clears throat> Przepona jest rozpięta na dolnych żebrach od 7 do 12 na wyrostku mieczykowatym części wewnętrznej, czyli tak jakby pod mostkiem, i na powierzchni przedniej trzech pierwszych kręgów lędźwiowych. Po prawej stronie pierwszy, drugi, trzeci kręg lędźwiowy i po lewej pierwszy i drugi. Tak jakby od środka, od strony brzusznej. Przepona jest tak wybrzuszona kopulasto w stronę klatki piersiowej i gdy przepona jest rozluźniona, jest w rozkurczu, to właśnie jest w takim ustawieniu wypukłością do góry. <clears throat> Kiedy zachodzi skurcz przepony, czyli ona pracuje, robimy wdech, to się obniża, rozchyla i z wydechem z powrotem wraca do rozluźnionej pozycji wypukłej. Z wdechem obniża, rozchyla i spłaszcza, a z wydechem wraca do tych dwóch kopuł. <clears throat> Dlaczego to jest ważne? Bo zwykle kojarzymy przeponę, ruchy przepony z unoszeniem brzucha, tak jakby ona tylko z przodu działała. A najsilniejsza część z tych trzech części przepony, z części mostkowej, najmniejszej, części żebrowej i lędźwiowej, najsilniejszą jest właśnie część lędźwiowa. One wszystkie trzy przyczepiają się do środka ścięgnistego. Tą lędźwiową część przepony spróbujemy dzisiaj zmobilizować i wyczuć. Także zapraszam do ćwiczeń. Przygotuj sobie małą poduszkę lub złożony niewielki koc, ręcznik.
Usiądź wygodnie na krześle lub na macie, dywanie. Zadbaj o swój komfort. Jeśli potrzebujesz koca pod pośladki do siedzenia na macie, to możesz sobie podłożyć. Nie musisz oglądać wideo, możesz zamknąć oczy i jedynie słuchać nagrania. Na początku wsłuchaj się w swój rytm oddechu, co się porusza wraz z oddechem i w jaki sposób. Może brzuch, dolne żebra. Poczuj, co się dzieje, gdy wdychasz powietrze, a co gdy wydychasz. Następnie skieruj uwagę na dolne plecy między dolnymi żebrami a miednicą. Jak tam się zmienia ruch podczas wdechu i podczas wydechu. Poczuj boki tułowia, klatkę piersiową, łopatki, barki, szyję. Następnie połóż jedną rękę pod mostkiem, dłoń, a drugą dłoń na plecach na wysokości dolnych żeber. Poczuj, czy wraz z wdechem dłonie oddalają się od siebie, a wraz z wydechem przybliżają. Wyobraź sobie linkę zaczepioną pomiędzy dłońmi. Co się dzieje z tą linką podczas wdechu, a co podczas wydechu? Czy w którejś fazie skraca się, a w którejś wydłuża, napina?
I spróbuj teraz wydłużać jedynie tylną część linki z wdechem, a przednią w miarę możliwości unieruchom, zablokuj. Możesz w tym celu lekko wypłaszczyć odcinek lędźwiowy kręgosłupa, czyli dolne plecy. Jeśli tego nie czujesz, to też w porządku. Zapamiętaj mniej więcej te wrażenia, to jak ci się to robi, czy z łatwością, trudnością. Na koniec tej lekcji, tej praktyki sobie porównamy. Odłóż ręce i powoli przejdź do leżenia na brzuchu. Podłóż pod czoło lub brodę złożone dłonie. Chyba że jest to niemożliwe, to wtedy możesz położyć głowę na boku lub jakąś poduszkę niewielką podłożyć. Poczuj, jak w tej pozycji poruszają się dolne plecy podczas wdechu, a jak podczas wydechu. Czy ruch ze środka, z okolic przepony przenosi się na dolny rejon ciała, szczególnie na pośladki, dno miednicy, biodra, a może też na uda, łydki, stopy. I teraz zobacz, czy oddech porusza górny rejon ciała, żebra środkowe i górne, łopatki, barki, obojczyki i ramiona. I czy czujesz jakby echo tego ruchu też w szyi, głowie. Wróć uwagą do dolnych pleców i do brzucha. Zobacz, jak brzuch się porusza mimo tego, że leży na podłodze, że jest dociśnięty.
I teraz wydłuż nieco wydech. Ułóż usta w rurkę podczas wydechu i wydychaj powietrze do końca, ale powoli, stopniowo. Tak jakbyś lekko dmuchała w stronę płomienia świecy, ale nie chciała, nie chciał jej zdmuchnąć. I wdech weź nosem swobodnie. Nabierz tyle powietrza, ile potrzebujesz. I znów wydłuż wydech powoli, stopniowo. Wydychaj powietrze ustami. I znów wdech swobodny nosem. Taki naturalny dla ciebie. I ponownie stopniowy, dłuższy wydech do końca. I jeszcze 2-3 razy w tym tempie. Czy w swoim naturalnym tempie, ale troszeczkę wydłużony wydech ustami i swobodny wdech nosem. I poczuj, jak przy wdechu plecy się unoszą. Jeśli tego nie czujesz lub masz zwiększone wygięcie dolnego kręgosłupa w przód, czyli tą zwiększoną lordozę lędźwiową, to podłóż pod brzuch złożony koc lub małą poduszkę. I tak samo wydłużaj fazę wydechu ustami. Wdychaj nosem tyle, ile potrzebujesz. Zrób sobie przerwę, odpocznij. I po jakiejś chwili, minucie, dwóch naturalnego oddychania zrób jeszcze 5-6 dłuższych wydechów, tak samo jak wcześniej, ustami złożonymi w rurkę, a wdechów nosem naturalnie. Następnie przejdź do siedzenia w tej samej pozycji co na początku. Połóż dłonie tak jak wcześniej, czyli jedną rękę, jedną dłoń pod mostkiem, a drugą dłoń na plecach na wysokości dolnych żeber.
Poczuj, jak teraz czujesz oddalanie dłoni podczas wdechu i wróć do tej wirtualnej linki między dłońmi. Wyobraź sobie jej napięcie, naciąg z wdechem, a z wydechem być może lekkie poluzowanie i skrócenie. I skup się na tylnej części tej linki, na przymocowaniu do tylnej dłoni położonej na plecach. Czy teraz łatwiej ci jest ją wyczuć? Jeśli czujesz różnicę, jest ona dla ciebie ciekawa, czy jest to ten ruch dla ciebie przyjemny, możesz dłużej to poeksplorować, poczuć sobie, jak to jest, jak jest z tą różnicą. A jeżeli masz dosyć, to opuść ręce, odpocznij. Zobacz, jak się czujesz. To ważne, żeby być świadomym nie tylko ruchów ciała, ale również swoich emocji, swojego aktualnego stanu, bez oceniania go. Dziękuję.